Pies mi zdech. Ej! Żyjesz?
Ja znajdę jeszcze jednego, bo ten Szeliga jest słaby. To nie będziemy z nim grali.
Proszę się ustawić teraz tyłem. Wsadzę paluszka, ale nawet nie poczujesz.
Po japońsku, a po jak jest po japońsku?
Cztery. S. Nigeloni good. Nigeloni good. But not order. Nigeloni. Mm.
Very good.
No, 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 no. Okej. Nigeloni. Mm, ma, ma, ma mia. Good. <laughs> Ja pierdolę. Okej, thank you so much.
No i wszystko gra. Sanity.
Kurwa mać, Chryste Panie. Zlękłem. <coughs> Już zlepku przestraszyła.
Zdech. Umarł. Pies mi zdech. Ej! Żyjesz? Pajk! Pajk, żyjesz? Ej, kurwa, nie rób tak. <laughs> Nie rób tak!
Jakiś kasztanek jest na poczekalni dwa dziewięćset L dwadzieścia dwa A V G.
Siema.
Siema.
Kasztanek, jaki ty masz nick na Faceicie?
Czekaj, chodźcie ten, I'm Staro, Stachu i twój stary zagramy sobie. Ja znajdę jeszcze jednego, bo ten Szeliga jest słaby. To nie będziemy z nim grali.
W sumie racja, nie?
Dam wam, dam wam linka zaraz.
Dobra, zablokuj. Do widzenia. Nara. Kasztanek. No widać, że kasztan, kurwa, no.
Ej, a myślałem o tym, ej, myślałem o tym wiele razy. Macie raka. Dowiadujcie, że jest ciężko. Robicie zbiórkę czy nie?
Nie, no co ty, idę się zajebać, proste, nie?
Ja, ja wa...
Kogoś męczyć, nie?
Okej.
Zależy, ile trzeba, kurwa, zebrać kasy.
Dobrze.
No nie wiem, trzeba milion złotych zebrać.
No to mam tyle. To nie muszę zbiórki robić.
Ja pierdolę, słyszysz go?
Ja...
I potem mówisz, że ty udajesz jakiegoś bogatego.
A ja tyle nie mam.
On tutaj od razu pierdoli taki tekst.
Skąd ja tą głowę dostałem? Skąd ja tą głowę dostałem? Ej, widzowie, to jest niemożliwe.
Dobra, słuchajcie. Proszę się ustawić teraz tyłem. Wsadzę paluszka, ale nawet nie poczujesz.
Co ona robi? Czyli czemu ty masz rękawiczki?
Tyłem. Proszę tyłem.
Czuję? Czuję?
A! Dobra, lecimy guzik.
No jedź tym kurwa Toyotem jebanym, no! Wrzuć tą dwójkę, chłopie! Kurwa, na spacerze jesteś tym samochodem, no! Na trasie jesteś!
A co to robi? By, nie było tego taboretu tu. Nie pamiętam przynajmniej. Ale ktoś chce, żebym się wyniósł stąd. To jest op... Kurwa no! A mignęło mi, że miałem oczy zamknąć, a nie zamknąłem. Zbagatelizowałem. Spokój.
Co robisz?
Kurwa, jaki ciężki plec. Rozpierdol pewnie, kurwa.
Dokładnie, Weksarini, dokładnie. Dla mnie najważniejsze jest to, że dzieci mają wszystkiego, czego potrzebują, kurwa, nie mają problemów w szkole. To jest dla mnie, to jest najważniejsze, że są zdrowe. Przecież kurwa, jak nie wiem, są, przecież są rodzice, że na przykład wchodzą do roboty, kurwa, nie wiem, na godzinę dziesiątą do dwudziestej nawet, kurwa, po dziesięć godzin robią. I co, i takiemu też powiesz, że lepiej byś, kurwa, siadł z młodym i kurwa z nim porozmawiał? Młody jak chce o czymś porozmawiać ze mną, to sam przychodzi. U nas nie ma z takimi rzeczami problemu. Wszyscy są otwarci na siebie.
Czy podniecenie może być tylko i wyłącznie seksualne? Nie. Uważam, że nie. Ja jestem podniecony, jak na ryby jadę. Ale nie w ten sposób, w jaki możecie myśleć.
Ja cię kiedyś, Gucci, widziałem na rybach, jak byłeś podniecony. Tak sobie stałeś na brzegu ze swoją dużą, ogromną i grubą wędką, a następnie ładowałeś suma w usta. Och, hach, ho, hach, pyk, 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 podniecony gucio, podniecony.
Niemożliwe to jest. Nigdy nie złowiłem takiego dużego suma.
A Kizo dostanie ode mnie serduszko.
Co napisał? Ale ci... O nie, to, przepraszam.
Amrak.
Głos oddaję na Kizo.
Łapię ci Donata, Donata ci nie wejdą.
Pod B nie widziałem, Mida też nie ma nikogo na midzie.
Ale ty na, na honor to stoi.
Przepraszam, ty siadasz.
Co ten debil tu robi?
W więzieniu lepiej karmią, ty zboczeńcu, ty. Nawet nie wiesz co mówisz, żebyś się ślinił, ty, jakbym tak pod nos podstawił tą galaretę.
Ja uważam, że nie wiem, czy jako facet, czy kobieta, czy jako człowiek po prostu, powinieneś robić ciężkie rzeczy, rzeczy, których się nie chce. Ja na przykład bardzo lubię, bardzo lubię, jak sobie powiem, nie chce mi się iść na trening. Kurwa, no nie chce mi się, jestem zmęczony. To wtedy mówię, chuj, basta, idę na ten trening. Nie chce mi się w chuj. Wiesz co, pójdę na ten trening, jeszcze kurwa nogi zrobię. Nie chce mi się wynieść tych śmieci. Kurwa chuj, wyniosę, przepraszam przekleństwa. Po prostu lubię w życiu sobie tak robić, że mówię sobie, że mi się nie chce. Mówię, jebać, zrobię to, zrobię to, po prostu kurwa zrobię to. I moim zdaniem to jest istotne do zachowania tego naturalnego balansu, bo generalnie nasz mózg, nasz mózg można wyćwiczyć do tego, żeby lubił ciężkie rzeczy. Naprawdę. Kiedyś była taka ogólnie ten, e, taki materiał mówiący o tym, że nauczyć się czytać tam trzy strony dziennie. Od streamów ósmej. Mówimy o rzeczach ciężkich, nie niemożliwych.
Jak to kurwa nie siedzi? Przepraszam, może tak się denerwuję, ale jest niemożliwe.
Okej, a u ciebie? Halo, Julia. Co tam? Wszystko okej, a u ciebie? Halo, Julia. Co tam? Wszystko okej, a u ciebie? U mnie całkiem w porządku, ale mogłoby być lepiej, bo mam katar. Okej, a u ciebie? U mnie całkiem w porządku, ale mogłoby być lepiej, bo mam katar.
Tak, tak, tak.
O ja p***le.
No teraz to ma zero.
Ja p***le. Ja
Nie wiem.
Ja p***le.
Są Louis.
Certyfikat jest.
A ile kosztują, bo to wiesz.
A ile dasz? A które, znajdź, które ci się podobają.
Zobacz, które ci się podobają i czy rozmiar będzie na ciebie.
No weź idź pochodź sobie, popatrz.
na robocie. No, popatrz sobie, pochodź, no.
Real Valencia? Real or fake Valencia? Real? Balenciaga or Valen... Valencia?
真真的假的？他们问。
Chyba wyjebane. Ale się stoi.
On chyba nie chce nic sprzedać.
A jak ciebie ktoś zobaczy?
Spokojnie, jest obity w chuj. Brawo. On na jedną kulę.
Do prawej!
Prawo, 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 prawo.
Głuchy, głuchy chuj stary, kurwa. Kurwa, nikt nie słyszy, kurwa. Nie, go shiftuje, go shiftuje przez pół mapy, kurwa. Kurwa. No ale na koniec jeszcze chłopie nie będzie paka leży, kurwa. Się mu pika, kurwa, w prawym uchu do chuja. Ja pierdolę. Szok, kurwa, szok.
Wy, wy, wyskoczył mi Kaj Broflovski.
Ja pierdolę, nie, jak on by ją pierdolał, wiecie co by się działo, ona byłaby, ona byłaby wypieki na całym twarzy. Ja pierdolę, nie. A czy jest zajęta? Człowieku, kogo to obchodzi, kurwa, sobie marzę o moim przyjacielu, co zajęta. Dajcie spokój, kurwa, zaraz zajęta, no.